Jest?
Ale idzie, ale idzie.
Simi, simi, ja, simi, ja, la, la, la.
<laughs> Łej! Kur... Ale ktoś beknął ładnie.
Na zdrowie!
Ty, jemu spławik zniknął, ale mu jedzie. Zacinam to. Siedzi, u niego siedzi.
Uwaga! Film zawiera dużo brzydkich słów.
Poznacie Kubę.
Siema. <laughs>
I nic więcej dodać nie trzeba. Łowimy dzisiaj całą noc na pomoście węgorza, ale przede wszystkim sandacza.
Stary węgorz to będzie przyłów. Ja tu dzisiaj metra wyciągam. <laughs>
Są tutaj sandacze i nastawiamy się głównie na to, żeby właśnie dupnąć sobie sandacza na trupka, może żywca. Nie wiem, ja mam dzisiaj dwie wędki, jedna rosówa, druga, druga trupek. Kuba, kurwa.
Ja mam spławik.
No on łowi na spławik na trupka, jeszcze przyjedzie sto Pro Fishing i on też se dupnie na coś, na co jeszcze nie wiemy, bo on będzie o dwudziestej drugiej. Aktualnie to ja sobie łowię na żywca, bo czemu nie? Rzuciłem jedną na żywca i była rolka i później była druga rolka i pierwsza rolka, pierwsza rolka to była taka, że na płoci został ząb taki sandaczowy, a drugi to oderwało pół karku.
Bo jest jeszcze jasno. Taka była.
Później wam pokażę, co jest w podbieraku, bo zostawiłem tą rybkę, żeby wam później pokazać.
Ty właśnie, przytrzymaj, jak już kur... masz rękę wolną jedną, nie? <laughs>
Żeby, żeby wam jeszcze z...
A nie, jednak nie.
Żeby wam jeszcze zobrazować, gdzie ja jestem, to jestem trzy godziny od domu w ogóle na jakimś zadupiu, gdzie jest trzydzieści tysięcy pomostów na dwunastu hektarach i łowimy tutaj właśnie mocnego sandacza, nie? Dlaczego ja tutaj jestem?
Tak, a sandacz jest taki pyszny.
No, a stąd za, zadupcę sobie sandacza, to nie moje jezioro, to co mnie interesuje?
Przynajmniej z tego jeziora, nie?
Będzie za, zawalony.
Chcę na jeszcze dzisiaj dostać.
Widzimy się przy braniu. No i jeszcze, jeszcze tutaj wracam do was, bo mieliśmy widzieć się przy braniu, ale nie, najpierw muszę opowiedzieć, co się stało. Od... Jest rolka.
Ty jest rola. Z prawej, nie?
Ta, dopiero to rzuciłem. No i znowu zostawiło. No nie wierzę.
Ale zostaw to, kur... Bo napina się żyłka. Napina się żyłka, stary.
Mi się wydaje, że już koniec jest.
No nie, napina się. Zostaw to, niech kur... sobie leży. Ja idę po trupa.
Nie wiem, czy było słychać na nagraniu rolkę, ale dosłownie zmieniłem. Co wpadło do wody? Okulary mi toną, stary. Nie. Nie.
Jest G.
Nie, łap to. Już nie dogonisz ich. W lewo. Znaczy, nie. Do siebie. Na środku tutaj, pa.
No już koniec. Drogie były. Mówiłem, że coś utopimy dzisiaj.
Pokrój mi lepiej trupa.
O, patrzcie. To zrobił dzisiaj y, prawdopodobnie szczupak, no.
Aha, bo to jest ta. Sta.
Tak, tak zrobił dzisiaj y, z rybą. Ale dobra, ty stare okulary mi utonęły moje ulubione.
Gościu, kurwa. I co ja mam z nimi zrobić? Cip, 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 cip.
Podbierakiem trzeba będzie.
Nie słuchałem się.
Nie no ty. Jaka lipa. Ej, jest, jest ryba dalej.
Ale co bierze, czy co?
No przed chwilą ugięło tak.
Przed chwilą rolkę miał, nie?
Ro, rolkę miałem przed chwilą.
A tam żywczyk jest mały założony.
Może się coś da.
Tak. Bo kolega ze Szczecina przyjechał. To kawał drogi. <laughs> Niech se coś tam wyciągnie, nie?
Coś tam drga, ale nie wiem czy to teraz. No nie, no drga cały czas, tylko nie wiem czy to.
Drga, no.
Nie wiem czy to żywiec, ale to żywiec malutki to by tak drgał.
No gdzie? Żywiec by tak nie targał. A to też...
Dobra, zacinam to.
Mówisz?
No.
No to próbuj, nie?
I znowu było dupnięcie.
To próbuj.
Ale to...
Jest?
Tak.
No widziałeś? Się spiął.
Mówiłem, nie. Mamy rybę. Ciekawe co? Chyba coś niedużego. Ale kurde, jeszcze o... Chyba szczupak.
O.
Ale idzie, ale idzie.
<laughs>
Coś nie... Węgorz! Węgorz na żywca!
Węgorz? Węgorz na żywca.
Jeszcze...
Nie, no węgorz ci weźmie na, na tego.
Jeszcze myślałem, że to w nocy bym wziął.
O godzinie dwudziestej.
Nie.
Ale jaja, i to jeszcze na taką rybę.
<laughs>
Kurde, tak szybko.
Węgorz, węgorz ci na żywca wziął.
Ale jaja, ale dobrze, fajnie.
Ty, to nie taki mały, nie?
Przyjechałeś na węgorze do mnie i co masz?
No i to jest to, co chciałem.
Ty, aha, bo ty podbier... A, tu masz.
Ty, zobacz, nie najmniejszy.
Wyciągniesz go na plecionce?
Wyciągniesz go tak?
No daj powalczyć, bo fajnie bije.
<laughs>
Ale idzie.
No i zobacz.
Ty, powiem ci, że nie, nie głupi, nie?
Ale że on nie odszedł, nie?
Stał w miejscu, nie?
Raz, raz, raz tylko rolkę zrobił i dziubał tutaj cały
Aha.
A, drugi zestaw się wbijasz?
czas, nie?
Dobra.
Weź go wyciągnij, to
Łe, no piękny węgorz.
on, on już jak się e, zahaczył, to już się chyba nie, nie powinien go haczyć.
O, on głęboko zawsze
O,
O, jeszcze go tyle czekaliśmy na ten, że...
trzaska, nie?
Ole gruba.
Ale ładny. Ładny, fajny.
Normalnie ze stalką, słuchaj. Łe, dobry węgorz to.
Wow!
no to.
Kurde, ja powiem ci, że to jest chyba największe, jakiego złowiłem.
E?
<laughs>
No i to mi się podoba. Jeszcze jak słońce.
A wyjmiesz mu to? Wyjmiesz mu haczyk, czy jest? On jest na wierzchu haczyk.
Jest, jest, jest płytko dość.
A no to płytko. To się, to się nie zdążył tak dużo łyknąć.
Damy radę. Kurde, na taką rybę.
Ale co, dużo?
No taka z piętnaście?
Taka...
Nie no, może dwanaście?
No tak koło dziesięciu na pewno miała, nie? Na pewno więcej niż dycha.
No, no to on dlatego się tak męczył cichutko.
Kurwa, ale węgorza dowaliłem.
<laughs> No i elegancko.
I zobaczcie, ze stalką, ja się zawsze tak bałem, że... Łe, jaki on jest kurde ten. Żwawy, ja go teraz nie złapię.
Musisz go przeszmatać wyjście.
No nie mam.
Nie mamy żadnej szmatki.
Ja pierdolę.
Ja go bym chciał zmierzyć, jeszcze zobaczyć ile ma.
<laughs> Miarkę mamy na pontonie, nie?
Tak.
Ile ma?
Stary z siedem... siedemdziesiąt pięć?
No tak liczyłem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
siedemdziesiąt pięć?
No to taki kiedyś zrobiłem z siedemdziesiątkę, nie? To, to, to największy w takim razie. Tego się nie spodziewałem.
Tak liczyłem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
Piękny.
Ogon wystaje, a hak jest z przodu.
Ale ma łeb.
To trzeba... A jak, mieliś ten haczyk zahaczony za głowę, czy?
Wy, wyszedł.
Pęk haczyk.
Pęk?
Haczyk ten?
Pęk, no. Dobra, to on da radę. No to co, panie?
Piękny. Jak na sam start, coś pięknego.
Niesamowite. O!
<laughs>
Po tym węgorzu poszedłem umyć ręce i słyszę na drugiej wędce kolejną rolkę. Biegnę, żeby zaciąć, daję Kubie telefon z włączonym już nagrywaniem. On jednak myślał, że nagrywanie jest wyłączone i je wyłączył zamiast włączyć.
Epet spadnie. Epeta weź ten.
To jednak wam coś szczęście da.
Także kolejny węgorz jest już przy pomoście.
Nie.
Tak.
Kurde.
Minuta minęła od wypuszczenia, nie?
Trzeba powiedzieć, co się stało, bo myśleliśmy, że nagrywamy. Ale minutę temu wypuściłem tamtego węgorza, a teraz mam kolejnego.
<laughs>
Kurde.
A ja tu z iPhone'em średnie opanowanie.
Ja ci, klik, ja ci kliknąłem nagrywanie, a ty wyłączyłeś.
Ty kliknąłeś, a ja
No.
Ale a to powiedz mi, a to teraz to co on ci ciągnął, czy?
wyłączyłem. <laughs>
No teraz to jechał tutaj, z rolki jechał, nie?
Ter- teraz była rolka, nie?
Aha, i była.
Teraz miał rolkę.
Kurde, ale szkoda, że się nie nagrywało.
Sorry. <laughs>
Z boku. Ale nie, no taki sam, zobacz.
No co ty gadasz?
A, jak zahaczony za pyszczek tylko?
No, idealnie zahaczony.
A zobacz, jak zjadł rybę. I to na całą. Całą płoć.
Ja pierdolę, to, to on się bawił. To wina, wiesz, a się te zajęliście, a on mógł, wiesz.
Pewnie tak.
Mówię, ty byłeś ręce umyć i była rola, nie?
Bo jeszcze mam śluz po tamtym węgorzu i dosłownie nagle rolka.
Tak?
I to taki sam. Nie, no niesamowite. Patrz, się próbuję odkleić palce. <laughs> No nie będę mierzył, bo troszkę mniejszy, ale zobaczcie, zahaczony za sam pyszczek, to od razu wyhaczamy i do wody.
Widać, że to nie ten sam. <laughs>
Nie no, tego jeszcze nie grali. Dwa węgorze w pięć minut, nie?
No coś cudownego.
To co mówi, żeby ci nie przeżyły do, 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 do tego?
No, dobra, bo się nie wpie...
Od razu wyhaczony. Uciekaj.
Nawet jeśli nie o to chodzi w wędkarstwie.
No nie o to chodzi.
No coś pięknego.
Trzeba rzucać.
No trzeba rzucać. Dobrze, że się nałapali jeszcze sobie ty.
No, jak tak mają brać, to dobrze, że mamy.
Ja tu od piętnastej siedziałem i tą drobnicę chciałem łowić. Przez dwie godziny złowiłem jedną, nie? Przyjechał. Nałapał całą resztę.
Nakładamy kolejną.
Tyle zostało z rybki.
A w ogóle jedną to zahaczyłem za grzbiet. Dobra, sytuacja się uspokoiła. To ja może teraz dopiero powiem, co chciałem powiedzieć wcześniej. Co tutaj robiłeś od piętnastej?
Łowiłem drobnicę.
Ile złowiłeś?
Jedną. Przez dwie godziny.
Coś... Po prostu Kuba nie wiedział, że wystarczy rzucić pod drzewo. Nawaliliśmy cały podbierak.
Kto nawalił, ten nawalił. Weź w ogóle.
Ale
Ty dzisiaj wylądujesz we wodzie, nie?
ty już masz branie tam na tego trupka.
Nie mam. Zahaczyłem ci się o wędkę.
Dobra, no ogólnie Kuba dzisiaj łowi na y, trupka, y, polując na sandacza i na spławik właśnie, dlatego ciekawe, bo ja tak nigdy nie łowiłem. Mam nadzieję, że nie będzie...
Ja tylko tak sandacze wyciągałem.
No, no i coś nowego dla mnie. Ja z gruntu klasycznie weźmie sandacz, weźmie węgorz, zobaczymy. I chyba tylko na rybkę będę łowił. Mamy rosówki.
To ale cudowny start nocki, nie?
No ja już jestem zadowolony, mogę wracać. Przede wszystkim mogę już zjeść już schabowego i iść spać na hamaku, nie?
<laughs> Cudowny start nocki, <laughs> nie mogę.
<laughs> To jest hit. Życiówka węgorza w ogóle o dwudziestej trzydzieści, nie?
Życiowa?
No tak, bo ja mam siedemdziesiątkę jakoś największą, nie?
A no to teraz siedem pięć.
A teraz siedem pięć. Także to. A najciekawsze w tym wszystkim jest to, że ja się staram łowić tak, żeby ten węgorz nie poczuł żadnego przyponu, czyli zakładam fluo zero trzydzieści, haczyk tam przeszywam tak, żeby wystawał jak najmniej. A dzisiaj mówię, rzucę sobie na szczupaka. Jedną rzuciłem, zahaczyłem za grzbiet ze stalką, drugą za pysk ze stalką, gumeczkę założyłem na haczyk, żeby rybka nie spadła przy rzucie. Węgorz miał tu w dupie całkowicie, nie? I wziął, więc ja już w ogóle się nie będę nad tym spuszczał i będę zakładał ze stalką, żeby mi szczupaki nie przecinały i tam się właśnie coś rzuciło ogromnego, chłopie.
<laughs> No tu jest ryba, nie?
Ogromne się coś tam rzuciło, nie?
Tu w, w zeszłym sezonie ziomek z pracy ode mnie na haczyk dwunastkę z jedną kukurycką. Tu zaraz za tym winklem wyjął amura czternaście i pół kilo.
Co ty gadasz? To już dzisiaj na trupka weźmie.
<laughs> Amur na trupka?
A jeś... A jesiotry są?
Tu jesiotrów nie ma.
To ja złowię.
<laughs>
Dobra, dzwonię do Stopro, bo zaraz przyjeżdża do nas. Ty, a ta deska to jest ruchliwa, wiesz?
No, a co?
<laughs> Łaj! Kur... Nie, ta noc się źle skończy. Wiesz, że nurkujesz po okulary, nie?
<laughs> To się rozbierz tylko.
Kole, ktoś beknął ładnie.
Na zdrowie!
Sprawdzam to.
Rób se co chcesz, kurwa, chuj ci w pizdę.
A jakby siedział?
To by wjebał z tą rybą do wody.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy coś tutaj...
Ale tu byś miał, stary, tak gdzieś do pasa wody, to chuj, jeszcze byś wyciągnął.
Zobaczymy, czy coś tutaj naruszyło tą rybę. Ty, nic nie ma, co to było. Jeszcze śledzicie mnie teraz?
Przeszkadzasz. A co? A bo ty jesteś teraz z powiadomienia? To czekaj, daj tylko rzucę, tylko rzucę rybę, dobra? Poczekaj. Widzowie mnie złapali w dziesięciu. O.
A skąd taki pomysł w ogóle?
Znaczy ogólnie to miałem na sandacze przyjeżdżać gdzieś tam. Ale mi ziomek powiedział, że fajne jezioro sandaczowe i tam byłem, ale nic nie złowiłem. I zapytałem, czy ktoś jest chętny na nockę, to się odezwał ten zjeb. <laughs> I powiedział, że dawaj tutaj, nie?
Dobra. To szybko fotkę zrobimy i, i uciekamy.
Spoko.
Zajebiście.
Co?
Jebałem ci się, kurwa, w pokrowie.
Ja pierdolę. Daj, ja umiem, bo ja umiem. Jeszcze tą rybą, kur... Dobra, proszę państwa, czas zrobić sobie schaboszczaka, bo tutaj, kurde, głod... Ty, o to ty, dobra.
To ja. Sami głodni są.
Już myślałem, że branie. Chcesz czy nie?
Rób. Jak już masz przy tych talerzach stać, to rób. Ty możesz, kurwa, jak ten, kocham gotować. Pa, pa ej, pa ej.
<laughs>
Ty, ja nie widzę spławika.
A ja widzę.
Widzisz?
No.
To zajebiście.
Ty.
No nie podpalaj się, kurwa, na takie coś. On się tylko przynurzył.
Aż się przynurzył na trupka, to znaczy, że coś się zainteresowało.
No dobrze, ale jeśli to jest sandacz, to on stary ci pizgnie i on będzie stary stał z dwadzieścia minut koło tego. Może pier... kocopoły. No ale stary tylko tak łowię. <laughs> No co ty pier... To się dopiero zaczyna, kurwa. To jest ta godzina, że one zaczynają, choć, a nie jakieś kurwa yy, węgorze. Zobaczymy jak sandacza wyp***my. No to metra dzisiaj wykurwię i tyle będziesz miał do gadania.
No to był. Ja już teraz jak złowiłem sandacz, tego węgorza, to już teraz chcę bardzo sandacza złowić.
Będzie.
Jak na spinning mi nie idzie, to chociaż na trupka, żeby... O! Rola! Trzymaj.
Na trupa czy na trupa?
No trup, no. Ale mi pociągnęło.
No ładnie. Słyszałem.
I chyba zostawiło. Było widać, że od razu puściło. Tak mi się wydaje.
No bo to jest... Może być, że z sandacza stary miałeś. A sandacz on sobie pociągnie i zobaczy, czy ty zareagujesz. A stary, jeśli ten... No mówię ci poważnie. Jeśli ten trupek leży i on będzie leżał, to on będzie patrzył i czekał. On sobie za jakieś piętnaście dwadzieścia minut zakurwi drugi raz.
No nie wiem.
No, ja ci mówię z doświadczenia tyle co wiem. Złowiłem dwa sandacze, czyli cały chuj, czyli cały chuj mam doświadczenia, czyli cały chuj wiem. Ale tyle wiem. <laughs>
Ja często miałem tak, że po prostu była rolka, jak zostawiał już, to później już nie było brania. Ja nawet jak zostawiałem w wodzie, nie ściągałem.
Tu jak przychodzę, to tylko z myślą na sandacza. A węgorz to jest przyłów, kur... Dzisiaj żeś miał przyłów węgorza.
<clears throat> Dwa.
<laughs> Chuj, że życiówka. Przyłów, to był przyłów.
Pa, jest! Znowu pociągnął.
Mhm.
No to jest węgorz prawdopodobnie.
Jest zatrzymane z...
Teraz się... No tak bywa.
Pan Jupiter pije. <laughs>
Tutaj na prawej wędce mam rybkę bez głowy, na lewej mam z głową i właśnie na, na rybkę bez głowy jedno szarpnięcie i teraz druga rolka. Czekamy.
Coś się dzieje. Tyle widać.
Ale ciekawe, że ty miałeś branie i ja, one się odpalają w tym samym czasie.
Tak, no bo to jest ta godzina, nie? <laughs> Uj, dobra, mam. A ja mówię, że powiedz, że pan Jupiter...
Jest, jest, jest.
Mówię,
Jedzie. Dobra. Nie, pusto.
piął się, piął się.
Aj, ale kurde, zwaliłem to.
No za, za wcześnie, mogłeś poczekać.
Mogłem jeszcze poczekać. Ja. Zanurzyło. Czekaj, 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 czekaj. Idzie, czekaj.
Otwieram spinning.
Jest branie, dobra. Zanurzyło całkowicie. Wynurzyło teraz, ale idzie dalej, dobra, poczekaj.
No i stary wyciąga. Jest zajebiście, wyciąga w chuj.
Dobra, jest branie sto procent, bo już nie ma spławika, nie?
A gdzie u Jacoba?
No. Stary nas powiczek, nie?
Przy, przywitaj się z widzami.
Siemanko, cześć, pozdrawiam z Austrii.
Dobra, ale pojechał daleko, nie?
Stary, ja nie wiem gdzie... A tu wypływ...
Wy, wypłynął teraz.
Niedaleko.
No, na środek prawie, ale teraz go wynurzyło. Mam nadzieję, że nie puścił. No.
A widzisz spławik w ogóle?
Widzę.
No, wynurzyło go teraz i stoi i już nie rusza. Ty, ja mam rolkę, trzymaj, trzymaj.
Ty masz rolę?
U?
Jedzie, jedzie. Jedzie cały czas.
Jacob, weź kamerę.
No masz.
Zobaczyć.
Aha, dobra, <laughs> nieważne.
Pa, jak jedzie. Czekaj, czekaj. O kur... I ty też masz, ty. Co się dzieje?
To ta godzina.
Tu i tu się coś... No, to jest ta godzina, nie? Stary, pizgamy dublet, pizgamy dublet.
No.
Metry, dwa metry. Dwa metraki teraz. I kurwa, u ciebie się też uspokoiło? I u mnie też jest spokój.
Dobra, biorę to. No i pusto. Czy jest?
Tak?
Najgorzej. Zostawia.
A. Ale w komentarzach ci będą pisać, ale zjeb, weź, nie jest.
O, mam rolkę.
Co tu się dzieje, chłopie? Ile tu jest brań w ogóle na lewej?
Na której? Na której? Dalej? Zobacz, coś się stało.
Ty, co jest?
Gdzie?
Dobra. Dobra, bo...
Wyciąga?
Poluzowało w ogóle całkowicie.
Poluzowało w pizdu, bo pociągnął i poluzował w pizdu.
Może do brzegu rób branie, bo tam masz... Ty masz dwa grunty, tak? Ty nie masz na spławik.
Ta. No.
Naprężył, napręża.
Tak?
No.
Ty, no napręża.
Napręża. Pusta.
Ukleja jest.
Nie będzie mi miał kto zabierać sandaczy, kurwa, na nocce.
Sa- Węgorz był.
Był?
Ta, bo zmiażdżony jest tutaj.
Cieszyłbym się, jakbym zobaczył, że coś wyciągacie.
Mogę spróbować ci postawić, kurwa, tutaj, ale nie wiem, czy coś ci to da. Jak będzie ryba, to akurat stanę w,
O! O, o, zajebiście.
stanę w pole. Kurwa, co to? Ty, jemu spławik zniknął, jedzie mu w chuj. Ale mu jedzie. Zacinam to. Siedzi, u niego siedzi. Siedzi u niego ryba.
O kurwa.
Coś niedużego chyba.
No to może węgorzyca, nie?
Chyba tak.
Tak myślę, że to będzie węgorz.
Chyba tak. Tak, tak. Węgorz, no. No i złowił. Pa.
O, jest maluszek. A, taki maluś.
Wypluł. Ty, ja mu nie powiem. Zosta- o, wypadł z wiadra. Ty, wypiął się.
O, to dobrze, to dobrze.
Włożyłem do wiaderka, się wypiął i wypadł. Ty. Ej, wracają, wracają. On miał węgorza i sto procent Jacob będzie darł na mnie japę, że, że mu ściągnąłem zestaw, nie?
Ej, przyprowadziłem jakiegoś muła, nie?
Dobra.
Weź to zgaś, chłopie.
Ja nie wiem co...
Mam pierogi. Rzeczywiście. Bonjour.
Bonjour, opluł go żul. Przyprowadziłem jakiegoś muła. Przyjechał, nie wiem co on tu robi.
Człowiek.
Mówi, że na ryby.
Ja chcę złowić węgorza. Od piętnastu lat nie złowiłem węgorza.
W tym mieście to ja ci mogę załatwić węgorza jednym telefonem.
Złowię węgorza.
I co? I zwinąłeś?
Nie. Miałem, złowiłeś węgorza, stary. Serio.
Nagrałeś?
No.
Dobrze, zaraz mi pokażesz.
Ile ty węgorzy dzisiaj złowiłeś?
Dwa i teraz trzy.
A wiesz, że ja nie złowiłem od piętnastu lat?
No to zaraz złowisz.
Jak złowię węgorza, tańczę kankana.
Chłopie, takie rolki są.
Nakurwiam tu kankana.
To ci powiem, że dobrze trafiłeś.
Złowiłeś węgorza, wiesz o tym.
No właśnie czuję, że kur... nie ma rybki, nie? I stary podejrzewam, że nie ma haka nawet.
Jest.
Jest?
Ale złowiłeś.
Ha?
Co tu się odpierdala?
Jak nagrałeś, to chuj, to ci uwierzę, a jak nie, to, to nie.
To pato.
Wiem, co masz?
Czajcie, co tutaj się dzieje? My jesteśmy na tak małym pomoście we trzech. Jak?
Rączki mam tutaj.
Kibikejmy do... O, o.
Prawe.
Trzymaj. Jest rola.
Dzieje się.
Chuj. Stop.
Prawy czy lewy, kurwa?
No kurwa.
To prawy ci jechał, stary.
Jak prawy, lewy.
Lewy.
Ja wam pokażę, co tu się teraz dzieje, nie? Bo to aż będzie szok dla was wszystkich.
Możeś, kurwa, tego nazbierał, ty.
Co?
Co tu się dzieje?
Ty, ale jedzie. Ale jedzie.
Ole zadupca.
Jo.
Zacinaj to, chłopie. Ja wcześniej zaciąłem i był. Pusto? Pusto?
Puste.
Ja. Jacob, miejscowy mięsiarz, zawinął się z, miejsców, z miejscówki do typa. Ziomeczka z innego pomostu i właśnie mu zwijamy zestaw, nie?
Ma za gruby zestaw, trzeba mu zmienić ogonek, przyjdzie i będzie miał brania. My się znamy lepiej, przecież bardzo znamy to jezioro.
On nawet nie, nie będzie wiedział, nie ogarnie, że mu zmienimy, bo on ma strasznie dużą tam założoną płoć, w sensie ma grzbiet po prostu taki ogromny. Na sandacza może spoko, ale ma cały czas takie brania, które po prostu bierze i zostawia. Sandacz też weźmie mniejszą przynętę. Także my będziemy spokojniejsi, on nie będzie wiedział, nie?
Jeszcze nam podziękuje.
Dobra, taki mniejszy kawałek mu zakładamy. Tak wiesz, równo prosto, nie?
Ja tylko weź ten mi zaświeć.
O. A żeby zobrazować wam mniej więcej, czemu teraz układam się ryjem do pontonu i idę spać, to wyobraźcie sobie, że dzień wcześniej o godzinie dwudziestej czwartej wyjechałem dokładnie w to miejsce, jadąc trzy godziny. Dojechałem na miejsce o trzeciej, łowiłem sandacze do godziny szesnastej, później przyjechałem tutaj na to jezioro, żeby rozpocząć nockę, więc nie spałem naprawdę długo i był to mocno intensywny czas, więc w pewnym momencie po prostu poczułem mocne zmęczenie i uznałem, że idę spać. W międzyczasie zobaczcie, co działo się u Julka i Kuby.
Słuchajcie, tak ciężko było zaobserwować to branie, ale jest mega luz, także nie wiem nawet kiedy było to branie, ani nic.
Czy to w ogóle w obronie?
Czy to w ogóle było branie? No raczej tak, no kurde, żaden bóbr tu chyba nie pływa, także próbujemy to zaciąć. Niestety pusto. Rzucamy dalej. No jest branie, słuchajcie, wywija. O, zatrzymał się.
Stanął?
Albo przez wiaderko tu nie chce iść, nie?
Nie, to miał opór.
Aha, dobra.
Na kabonku.
Dobrze, leci, leci.
Obudź Storeckiego.
Budzimy go?
Obudź go.
Czekaj, jak dotniesz.
Niech ma content. Obudź go.
Dawaj, nie, ty. Rybę mu wsadzimy normalnie, ty do ryja.
Boże mu...
Odjeżdża, odjeżdża ładnie. Niech se jedzie. Ale ładnie wykręca, kurwa.
No.
Pomagaj, już masz małą żyłki na szpulę.
Stary, to jest świeżutka żyłka dzisiaj zakładana.
Masz kurwa ran wielki.
Siedzi.
Jest.
Siedzi. O kurwa.
Dobra ryba w chuj. Ty może ja swój zwinę, co?
Ale kurwa, to będzie sandacz, stary, ale walczy. Węgli, węgi. I to nie, nie duży, stary.
Węgi, węgi.
Za żyłkę go podciągasz czy podbierak?
Nie wiem. O kurwa. Nie chcę mu, stary, murować, bo kurwa... Ostatnio zmurowałem i odjebałem, nie?
Ja pierdolę, kur...
Nie no, sznurówka.
Ale mnie jara taki węgorz.
Ej, w sumie nie taka sznurówka. Dobra, podbierak. Prowadź go.
Dobra.
Zajebiście. Jeden spierdolił trupek, kurwa, chyba. Torek!
Ale śmieszna fujara, ty. <laughs>
No łap go, kurwa, cwaniaczku.
Ale kurwa, ciężko go tak złapać.
Nie, nie trzymasz? sześćdziesiąt.
No, sześćdziesiąt plus nawet, no.
sześćdziesiąt.
No, operator zasnął, także my nie śpimy, my łowimy.
My nie śpimy, my łowimy, kurwa. Ale co, jest potwierdzenie?
Są tu ryby, nie?
Są tu ryby, nie?
Dobra, puszczamy go.
Idę, stary, na spławiczek.
No, ale jazda, kurde.
Na spławiczek.
Ale pojebany ty skurwysyn. Chodź, bo jasno się robi.
Nie.
Dawaj, stary, ryby.
Kurwa, śpisz?
Ty kurwa śpisz?
No i to koniec tej prześmiesznej nocki. Dajcie znać w komentarzu, czy Kuba zostaje waszym ulubieńcem, czy jednak troszkę za grubo poleciał. Pamiętajcie, że w życiu trzeba być sobą i to właśnie był Kuba. Widzimy się w kolejnych filmach.
Miło było. <laughs>